Czy płacisz abonament radiowo-telewizyjny? To dobrze, bo ruszyła fala spraw właśnie o abonament radiowo-telewizyjny. Poczta Polska donosi, donosi Urzędowi Skarbowemu, kto płacił abonament, a teraz nie płaci. Urząd wysyła poborcę, który zabiera pieniądze od dłużnika. Standardowo jest to tysiąc pięćset złotych albo półtora tysiąca, jak kto woli. Za, to są zaległości z pięciu lat plus odsetki. Generalnie ludzie burzą się, że tyle reklam ma telewizja i jeszcze każe sobie płacić. Jak to sam premier Tusk nawoływał do niepłacenia abonamentu. Ludzie uwierzyli i teraz mają komornika na głowie. Skandal! Tutaj pisze internauta. Drugi dodaje, no niech przyjdzie do mnie ktoś taki, urwę mu łeb przy samej i odeślę to trofeum ryżemu w prezencie. Nie korzystajmy z usług Poczty Polskiej, nawołuje kolejny komentarz. Niech zbankrutują, skoro podejmują się mafijnej roboty. Przypomnijmy może, że obowiązek płacenia abonamentu odbywa się na podstawie wprowadzonej przez Radę Radiofonii i Telewizji zasady domniemania posiadania. Kto ma adres, ten płaci, bo domniemuje się, że ma telewizor, chyba że ktoś zadeklaruje, że odbiornika nie ma. Zasada domniemania posiadania warta jest rozpropagowania, choćby w walce z przestępczością. Byłaby to zasada domniemania przeskrobania. Każdy, kto ma adres, dostaje nakaz aresztowania i zostaje zamknięty, chyba że udowodni organom, że nic nie przeskrobał. No a wiadomo, że <laughs> takiego nie ma, nie? Bo na przykład nie płaci abonamentu.